Witajcie na kanale Tlenian Tlenu. Nadchodzi listopad dwa tysiące dwudziestego roku i coś nowego. Moi uczniowie wrzucają mi od czasu do czasu tak zwane pytania do słoika. Mam specjalnie przygotowany przez jedną dawną uczennicę słoik na biurku na różne pytania związane z nauką, których uczniowie nie zdążą zadać, albo nie chcą głośno zadać, albo po prostu są na tyle nie w kontekście naszego tematu, że na nie nie odpowiadam, proszę, żeby zapisać i wrzucić do słoika. I tak dostałem kilka pytań ostatnio i wybrałem trzy z nich, na które chciałbym teraz dłużej odpowiedzieć. Zwykle odpowiadam to moim uczniom na lekcji, ale jakoś nie, ostatnio nie było czasu, a teraz przeszliśmy na nauczanie zdalne i nie wiem, kiedy będzie kolejna okazja, więc pomyślałem, że może taki film to będzie dobre rozwiązanie. Trzy pytania. Pierwsze dotyczy tak zwanego M R E, czyli Meal Ready to Eat. Posiłku gotowego do zjedzenia. To jest coś takiego, co dostają amerykańscy żołnierze. To znaczy jakaś porcja jedzenia i do tego taka magiczna próbka chemikaliów, do których jeśli się wrzuci trzydzieści mililitrów wody, to wszystko robi się tak ciepłe, że można o kilkadziesiąt stopni Celsjusza ogrzać posiłek i zjeść dzięki temu ciepły posiłek. Bo robi się ciepło, ale to ciepło robi się tak nie za szybko, nie za wolno. Zachodzi egzoenergetyczna reakcja, której tempo jest takie, żeby mogło w taki rozsądny sposób ogrzać posiłek, czyli żeby nie stracić dużej ilości tej energii, a żeby przez długi czas zachodziła, żeby to jedzonko mogło się grzać. Na to się też mówi teraz Flameless Ration Heater, czyli, e, taki ogrzewacz bezpłomieniowy. Co my tam mamy w tej magicznej mieszance? Nic nadzwyczajnego. Metaliczny magnez sproszkowany, wodę, znaczy wody nie mamy, wodę dodajemy i wtedy inicjujemy reakcję. Metaliczne żelazo oraz chlorek sodu, czyli sól kuchenną. Bardzo prostą sól, popularny związek. I teraz, co tutaj się dzieje? Tutaj mamy tak naprawdę dwa aspekty. Po pierwsze, reakcja, która zachodzi, to jest reakcja magnezu z wodą, którą moi ósmoklasiści już znają. Mam nadzieję, że znają, bo to jest typowa reakcja otrzymywania wodorotlenku zasadowego. Czyli magnez plus woda daje nam wodorotlenek magnezu. No i w takiej reakcji, jeśli metal reaguje z wodą, no to potrzebny jest jeszcze wodór, bo taki metal wybiera wodór i wchodzi na miejsce wodoru. Mówiąc jak dla licealistów, tutaj chodzi o stopnie utlenienia, o to po prostu, że magnez musi się utlenić, więc redukuje wodór. Magnez oddaje elektrony wodorowi. I jak to zbilansujemy, to widać, że to są cztery wodory i dwa tleny, czyli tu trzeba dać dwójkę. No ale właśnie, jeżeli ktoś próbował wrzucać magnez do wody, to musi się przekonać, że nic się nie dzieje. Nawet bardzo rozdrobniony magnez i nawet po zagotowaniu do stu stopni Celsjusza nie daje widocznego efektu. Fenoloftaleina nie zabarwia się na malinowo, a przynajmniej próbowałem to kiedyś robić z moimi uczniami i nie wyszło.
Dlatego tutaj potrzebny jest katalizator. Żeby magnez dobrze zareagował z wodą, to musi być albo bardzo, bardzo rozdrobniony, albo potrzebny jest katalizator. I właśnie ta para, czyli żelazo i chlorek sodu, powodują, że ta reakcja zachodzi szybciej. Na tyle szybko i na tyle wolno, żeby się świetnie nadawała do M R E. Co tutaj się dzieje? Mamy sobie tak naprawdę coś takiego, co nazywamy ogniwem galwanicznym. Powstaje tutaj pewien rodzaj ogniwa. Ogniwo to jest taki układ, w którym zachodzi reakcja chemiczna, ale nie w taki sposób, że bezpośrednio się stykają ze sobą reagenty, tylko że gdzieś tam pomiędzy reagentami przepływa prąd. To znaczy elektrony są przekazywane i można to zrobić właśnie w taki sposób, że dołączamy zewnętrzny, zewnętrzny przewodnik i właśnie puszczamy przez niego prąd. To tak bardzo skrótowo powiedziałem, może tak trochę nieściśle, ale to nie miał być wykład z elektrochemii. Tak? To jest temat, który w szkole średniej spotkacie na samym początku elektrochemii. Ale jak to się odnosi do naszej sytuacji? Co tutaj się dzieje? Jeżeli mówimy o przepłynięciu prądu, mamy roztwór z wodą, no to należy pamiętać, że sama woda jest izolatorem. Woda potrzebuje minerałów, czyli jonów, żeby dobrze przewodzić prąd. I sól kuchenna jest właśnie po to, żeby były kationy sodu i aniony chlorkowe, żeby w tym roztworze był dobrze przewodzony prąd. I teraz w tym roztworze spotkają się ze sobą takie maluteńkie próbki, kryształki magnezu i żelaza. I teraz rzecz polega na tym, że gdybyśmy mieli magnez, kawałek magnezu zanurzony w, zanurzony w soli magnezu i kawałek żelaza zanurzony w soli żelaza i połączyli je przewodnikiem, to zajdzie reakcja elektrochemiczna. Mianowicie byłoby coś takiego. Gdybyśmy na przykład w jednym naczyniu umieścili magnez, elektrodę z magnezu w roztworze na przykład chlorku magnezu. W drugim roztworze umieścili elektrodę z żelaza w roztworze na przykład chlorku żelaza dwa.
i połączyli to przewodnikiem, to jest coś takiego jak potencjał elektryczny reakcji chemicznych i zakładając, że tutaj są odpowiednio, do, odpowiednio dobrane stężenia, w typowej sytuacji magnez, który jest bardziej aktywnym metalem, będzie przekazywał, atomy magnezu będą przekazywały swoje elektrony kationom żelaza Fe dwa plus, które pływają tutaj, w tym roztworze, i z nich się zrobią atomy żelaza. Tak by było i wtedy po lewej stronie zachodziłaby reakcja taka, że magnez by się, mówiąc potocznie, rozpuszczał, bo atomy magnezu z elektrody rozpadałyby się na kationy magnezu i dwa elektrony. A tutaj po prawej stronie kationy żelaza dostawałyby po dwa elektrony i zamieniałyby się w atomy żelaza. My tutaj nie mamy kationów magnezu ani kationów żelaza. Kationy magnezu mogą nam się pojawić w wyniku tej reakcji, która będzie powoli zachodziła. Natomiast kationów żelaza raczej nie będzie, ale tu nic, dlatego że jeżeli jesteśmy w wodzie, w wodzie, w której pływają jakieś jony, to także cząsteczki wody ulegają reakcjom na elektrodach, w wyniku których na katodzie wydziela się wodór, a na anodzie wydziela się tlen. Ja już może nie będę pisał tych reakcji, bo kto będzie miał elektrochemię w szkole średniej, albo kto ma, albo kto miał, to zobaczy lub widział i miał z tym do czynienia. Ale istotą rzeczy jest to, że w tych warunkach, czyli w wodzie z solą, te maluteńkie kryształki magnezu i żelaza, gdy się ze sobą stykają, to tworzą maluteńkie ogniwa galwaniczne. W tych ogniwach galwanicznych przepływa prąd, w związku z tym wydziela się energia. I ta energia w jakiś sposób inicjuje tę reakcję między magnezem a wodą. Przyspiesza to, że reakcja między magnezem i wodą zachodzi i całość daje nam właśnie taki fantastyczny efekt, że przy doborze bardzo prostych odczynników mamy coś, co nie za szybko i nie za wolno ogrzewa nam posiłek. To była pierwsza historia. Druga to temat superkwasów. Tu jest pewien problem pod tytułem co nazwać najmocniejszym kwasem. Niedawno prosiłem w filmie o wskazanie najmocniejszego kwasu, jaki kiedykolwiek udało się otrzymać, w rozumieniu takim, że gdzieś tam powstała cząsteczka tego, albo gdzieś tam znaleziono cząsteczkę tego. Tylko czymś innym jest dostać jakiś kwas, który jest niestabilnym tworem, ale rzeczywiście ma właściwości bardzo silnie kwasowe, bo komu tylko może odda kation wodoru, a czym innym jest otrzymać trwałą substancję, taką, którą można bez problemu przechowywać, taką, która się nie rozpada.
I pod tym względem rekordzistą od dwa tysiące czwartego roku jest kwas karboranowy o takim wzorze. Przed nim był kwas fluorosiarkowy sześć, bardzo podobny do siarkowego sześć, tylko w którym jedno, jedno ugrupowanie O H zastąpiono fluorem. Natomiast tutaj ta cząsteczka wygląda bardzo ciekawie, bardzo pięknie, symetrycznie. Jest oparta na dwudziestościanie foremnym. Dwudziestościan foremny to jest taka figura, taki wielościan, którego ściany są trójkątami równobocznymi. To jest dwadzieścia trójkątów równobocznych i można go sobie wyobrazić w taki sposób, że w jednym wierzchołku schodzi się pięć. Znaczy nie wyobraźmy, po prostu tak wygląda, że w każdym wierzchołku schodzi się pięć trójkątów równobocznych. Jak chcecie sobie wyobrazić cały, no to ja tak zawsze mówię, wyobraźcie sobie te pięć, które się schodzą, kolejne pięć, które od nich odchodzą dalej i mamy taką jakby gwiazdę pięcioramienną. I ta gwiazda pięcioramienna to jest pół tego brzegu i druga gwiazda pięcioramienna to jest drugie pół brzegu tego wielościanu. I w ten sposób można skleić model z dwóch części na przykład, gdybyście chcieli sobie taki dwudziestościan skleić. Dwudziestościan ma dwanaście wierzchołków. I co tutaj się dzieje? W jedenastu wierzchołkach są atomy boru i każdy połączony z atomem chloru. Natomiast w dwunastym wierzchołku jest atom węgla, który jest połączony z dwoma atomami wodoru. I w tej sytuacji ten jeden atom wodoru, czy raczej nie tyle atom, co proton, czyli kation wodorowy, H plus, tak mocno chce się odczepić, że on się przyczepi do praktycznie wszystkiego, do czego może. Ale, uwaga, uwaga, cały ten kwas nie powoduje korozji. Można go bez problemu przechowywać. Nie jest żrący. To jest niesamowite, ale on nie jest żrący. To, że kwas jest mocny, nie musi znaczyć, że jest żrący, bo mocny oznacza, że bardzo chętnie oddaje kationy wodorowe, odda komu tylko może. No i odkryto go, czy raczej stworzono, stworzono go, tak, syntezowano w Uniwersytecie w Riverside. Uniwersytetów w Kalifornii jest dużo, więc trzeba pisać gdzie, żeby nie było wątpliwości, w dwa tysiące czwartym roku. Taki kwas może znaleźć zastosowanie w różnych miejscach w chemii, gdzie przydają się zakwaszone cząsteczki, takie cząsteczki, do których dodano kation wodorowy i pozostają stabilne. I to dotyczy niektórych witamin, to dotyczy oczyszczania ropy naftowej, ale sami autorzy ponoć twierdzili, że przede wszystkim mieli satysfakcję z tego, że zrobili coś niesamowitego, jakąś rekordową substancję, a zastosowania to jest dalszy ciąg tej historii.
Tylko jak mówię, zależnie od tego, jak, czego, czego oczekuje autor, to, to można uznać za najmocniejszy kwas, a można nie uznawać. Jest to najmocniejszy stabilny kwas. A to, co zostaje po jego dysocjacji, ten anion C H B jedenaście C L jedenaście z minusem, wydaje się być bardzo, bardzo, bardzo stabilnym jonem. Ale nie ma potwierdzonych takich wyników badań, bo też no, nie da się prosto sprawdzić, że coś jest stabilne. I trzecia historia. Najmocniejsza zasada. To będzie taki podwójny anion. Po angielsku to się nazywa diethynylbenzen dianion. Właściwie diethynylbenzene dianion. Tak, tak powinienem przeczytać, czy dianion, tak? Po polsku pewnie by się to nazywało ortodietynyl benzenowy. Coś takiego. Ale myślę, że warto najpierw rozszyfrować to, bo być może niektórzy licealiści lub starsi, którzy znają wzory szkieletowe, już sobie wyobrażają, jak takie coś wygląda. Natomiast tutaj jest zapis szkieletowy i to może być coś nowego dla wielu z tych, którzy oglądają, zwłaszcza dla uczniów szkoły podstawowej. A to jest bardzo cenny, wygodny zapis, jeśli chodzi o chemię organiczną. W takim zapisie zasada jest taka, że każdy punkcik, w którym coś się dzieje, jest jakieś zagięcie, zmiana linii. W tym przypadku takich punkcików mamy dziesięć, tu sześć w pierścieniu sześciokątnym i jeszcze siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Każdy taki punkcik to jest atom węgla. Następnie przyjmujemy, że każdy atom węgla ma wartościowość równą cztery, a wszystko, co nie napisane, to wodory, więc dopisujemy wszystkie brakujące wodory. Tylko jeśli gdzieś tutaj mamy ten minus, no to domyślamy się, że jednak tego wodoru brakuje. Że zamiast tego wodoru jest elektron, który pozostał dodatkowy, a wodoru nie. Więc najpierw ten pierścień, przerysujmy go tak. Ja już nie będę wchodził w dywagację na temat tego, że ten pierścień można by narysować z troszkę inaczej ustawionymi wiązaniami. To jest tylko jedna możliwa forma. O tym też się nauczycie w szkole średniej, ci, którzy jeszcze o tym nie wiedzą. Nie, muszę to narysować niżej. Źle to sobie zaplanowałem. Tak, może w ogóle podejmijcie próbę. Włączcie pauzę, spróbujcie sami, zobaczymy, czy wam wyjdzie. A ja to niżej narysuję. C, C, podwójne wiązanie, węgiel, pojedyncze wiązanie, węgiel, podwójne wiązanie, węgiel, pojedyncze, węgiel, podwójne, pojedyncze, węgiel, potrójne, pojedyncze, węgiel, potrójne. I tu na końcu też musi być węgiel.
I teraz, żeby się nie pomylić, to na tych atomach węgla napiszę tylko minusy. I one tutaj tak odstają. Zaraz powiem, dlaczego za zasadą może być anion, a nie cząsteczka. Jak to należy rozumieć? To jest rozumienie Brønsteda, które jest trochę inne niż rozumienie Arrheniusa, które znają moi ósmoklasiści. Teraz tak, tu są cztery, tu są cztery, tu są cztery, tu są cztery, tu są trzy, więc dajemy wodór. Tu są trzy wiązania, więc dajemy wodór. Tu są trzy i tu są trzy. I taka cząsteczka jest niezwykle silną zasadą w rozumieniu Brønsteda. Rozumienie Brønsteda jest troszkę inne niż rozumienie Arrheniusa, ale jest z nim, ma z nim wiele wspólnego. Według Brønsteda zasadą, i to daje szersze rozumienie tego, czym są zasady, jest takie indywiduum, czyli taki jon lub cząsteczka, takie indywiduum, które zabiera protony, czyli kationy wodorowe, które zabiera H plusy. W związku z czym tak naprawdę to będzie zasadą w naszym rozumieniu, jeśli damy temu wodę. Bo jeżeli z cząsteczki wody H dwa O zabierzemy H plus, to powstanie O H minus. I w ten sposób mamy rzeczywiście efekt taki, że jak wrzucimy to do wody, to dostaniemy bardzo dużo jonów O H minus. Tylko czegoś takiego nie wrzucimy do wody. Coś takiego nie przetrwa w rozpuszczalniku, to otrzymujemy w fazie gazowej i udało się przeprowadzić być może kilka, być może więcej reakcji jedynie z różnymi związkami, ale wystarczająco dużo, żeby potwierdzić, że ta zasadowość jest największa możliwa. Czyli żadna inna znana cząsteczka ani jon nie jest tak chętna, żeby zabrać komuś wodór. Żeby zabrać wodór nawet z cząsteczki, w której ten wodór się bardzo mocno trzyma, zabrać go w postaci H plusa. Czyli zostawić oba elektrony związania wodoru z czymś, a zabrać tylko sam proton. I na przykład taka cząsteczka potrafi zabrać wodór z cząsteczki benzenu. Czym jest cząsteczka benzenu? To jest takim, tym takim pierścieniem bez żadnych dodatków, czyli sześć atomów węgla w pierścieniu sześciokątnym i sześć atomów wodoru dookoła. Dla tych, którzy nie wiedzą. Tyle jeśli chodzi o podgrzewanie jedzenia przez żołnierzy, najmocniejsze kwasy i najmocniejsze zasady. Jeśli macie jeszcze jakieś ciekawe pytania, chcielibyście, żebym wytłumaczył, opowiedział o czymś ciekawym z chemii czy z fizyki, to piszcie do mnie maile, komentarze, albo kontaktujcie się innymi drogami, jeśli chodzi o moich uczniów, którzy tych dróg mają troszkę więcej. To był Sebastian Wojtysiak, Tlenian tlenu. Dziękuję za uwagę.